I witam się po raz kolejny w drugiej części filmu z serii o tej myjce ciśnieniowej. Jak mówiłam, będziemy nagrywali, jak ona po prostu w działaniu. Potrzebna właśnie jest myjka. Przedłużacz. Tam jak widzicie leży szlauf. Jest potrzebny, że tak powiem, jakiś szlauf podłączeniem do źródła wody. Przejściówka tak zwana szybko, szybko złączka dostosowana do grubości danego szlaufa, jaki tam po prostu macie. Mąż tu będzie podłączał. W miarę, że tak powiem, postaramy się pokazać, jak to będzie zamontowanie wyglądało. I oczywiście potrzebne jest auto lub jakaś po prostu elewacja, w zależności do czego chcecie to używać. I przystępujemy do montowania całości. Cicho, piesiu! Pies nam tu będzie hałasował, ale to nic. Tutaj już ma poskładaną tą lancę. Pokaż weź ten, to regulację może pokaż tutaj. I tutaj w lance, jak widzicie, jest regulacja poziomu właśnie wody. Na razie będziemy wodą próbowali, bo nie mamy specjalnej piany. Zobaczymy. Podłącza po prostu ten przewód, który będzie, będzie woda przechodziła do z myjki po prostu ciśnieniowej. Po jednej stronie właśnie będzie ten szedł przewód, a po drugiej stronie będzie szło szlauf po prostu z ujęciem ze źródła wody. I tutaj tak, po tej stronie zakładamy właśnie ten, ten przewód, który jest w zestawie do, do przejścia po prostu źródła wody. Nie, nie ten szlauf, który jest do wody po tej stronie, żeby ktoś tam się nie pomylił. Kabel jest dosyć długi, widać. I źródło wody tutaj z daną przejściówką, jak mówiłam, nie było akurat przejściówki w komplecie, musieliśmy sobie dokupić po prostu do, do cali danego po prostu szlaufu, jaki macie. Szlaufa. I już mamy podłączone. Oczywiście do prądu musi być prąd, bo bez prądu to nic nie będzie. Jakiś po prostu przedłużacz. Nie słychać. Mniejszy lub większy strumień wody. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Ustawienia.
O, wygląda to tak. Ciśnienie, jak widać, jest porządne, więc będziemy tutaj testowali pierwszy raz. I tutaj założyliśmy, po prostu naleliśmy tutaj, mąż próbował tego płynu, co mamy. Zaraz wam na auto pokażę. Niby troszkę tej piany tam widać, może bliżej. I teraz weź, daj. O, niby piana troszkę się robi.
Ale słabo. To powinno być więcej.
Ale pewnie trzeba specjalny taki płyn do, do po prostu do piany, który tam pianę wytwarza do mycia. My na razie mamy taki zwykły płyn do mycia po prostu auta. Będziemy sobie musieli pewnie y, zakupić taki specjalny płyn, to się po prostu zamówi i taki płyn po prostu się, się kupi. Ale, że tak powiem, jak na pierwszy raz to umyjemy sobie tym, co po prostu płynem, co jest. Ale widzę, dosyć sporo właśnie tego płynu idzie. O. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Tak więc pierwsze użycie jest ok. Jak że tak powiem, za tą cenę. Bo ja muszę się przystawić drugą stronę. Nie będę wam tam z drugiej strony po prostu bardziej nagrywałam. O, z tyłu widać. A pachnie bardzo, bardzo, bardzo ładnie. No cóż, my tu sobie będziemy myli. I tak wygląda pierwsze użycie takiego po prostu płynu. Już słyszycie, hałas jest, także więc zagłusza praktycznie wszystko, co mówię. Teraz przód, z drugiej stronie.
Jak widać, jakaś po prostu piana jest z tego płynu, ale nie jest to to, co powinno po prostu być. Cóż, ja wam tutaj może już nie będę przedłużała, tylko po prostu my sobie już to umyjemy. Pożegnam się. Myślę, jak za tą cenę to polecam kupić i pa! Nie widać! No ja może już pokażę na samym końcu, jak ładnie się umył po spłukaniu wodą. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I tak już, że tak powiem, taka końcówka filmu. Już się mimo to, że pożegnałam, jeszcze wam pokazywałam, pokazałam proces spłukania i całkowitego, że tak powiem, umycia. Umył się bardzo ładnie, nawet szyby elegancko umyte. Aż się błyszczy, bo to ten płyn to taki płyn z woskiem, więc jednocześnie nabłyszcza. Normalnie jakby były płynem myte, te szyby tak wyglądają. Podoba mi się, jak to mówią.
Podoba ci się?